Serdecznie witamy Sendai i Tomasz Swędrowski.
Wojciech Drzyzga.
Dzień, który może być szczególny dla polskiej siatkówki. Ósmy mecz na Mistrzostwach Świata. Gramy z Rosją. Jeśli wygramy, przekroczymy magiczną barierę. Po 30 latach znajdziemy się w czwórce drużyn bardzo ważnej imprezy. Tym razem na Mistrzostwach Świata. Gorąco w to wierzymy. Państwo widzą naszą drużynę wybiegającą na boisko. Tu absolutnie nic się nie może zmienić, jeśli chodzi o pierwszą szóstkę, a więc z dwójką Michał Winiarski, z czwórką Daniel Pliński, z piątką Paweł Zagumny, z dziesiątką Mariusz Wlazły, z jedenastką Łukasz Kadziewicz, z numerem 13 Sebastian Świderski i na libero Piotr Gacek, Raul Lozano, Alojzy Świderek. To sztab szkoleniowy naszej reprezentacji. A teraz nasz wielki przeciwnik, numer 5, Paweł Abramow. Z numerem 6 młody rozgrywający Siergiej Grankin. Dalej z siódemką Aleksiej Kazakow, z dziewiątką kapitan drużyny Semen Połtawski, z dziesiątką Aleksander Kosariew, z numerem 18 Aleksiej Kuleszow i na libero Aleksiej Werbow. Mówi się, że to chyba w tej chwili aktualnie najlepszy libero na świecie. Semen Połtawski znów bardzo mocno przyjmujemy na drugą stronę. Będzie kolejna kontra Rosjan. No i Kosariew z lewego ataku ku uciesze dość dużej grupy kibiców.
Pierwszej śliwki robaczywki bym powiedział.
Łukasz Kadziewicz daleko wyrzucił piłkę. Mocna zagrywka w okolice Werbowa. Chyba trzeba będzie starać się jednak omijać tego zawodnika za wszelką cenę.
Tak, mimo że możemy na razie popróbować ich albo troszkę cwańszą siatkówką, jakimś sprytem, bo siłą raczej będzie ciężko.
Na razie przyjmują wszystko w punkty. No, za wcześnie położył się Mariusz Wlazły przy tej obronie ataku Abramowa.
Dobrze tam Paweł Zagumny wyblokował tą piłkę, no i tu absolutnie Mariusz miał szansę do naszej strony rozegrane. Chyba możemy też leciutko mieć wątpliwości co do naszej jakości gry na kontrze. Te obrony bardzo nerwowe, wyrzucana piłka bardzo daleko, gdzieś tu za słupkiem szukał piłki po obronie Zagumny. No, dwa razy czy trzy razy przebijaliśmy piłkę palcami na drugą stronę. To się nie może.
Non è un gran muratore, ma solo in alto, giochiamo da lì. Non è un buon muratore se la giochiamo bene con le mani. Non c'è il palleggiatore, giocano che tocca. Siamo intelligenti a cambiare subito. Andiamo.
Stawia wszystko na blok, widzimy Zoran Gajić. Ale wszystko się dobrze kończy, wygrywamy seta i wracamy do gry i to bardzo mocno, w zdecydowany sposób. To Rosjanie teraz są.
Mniejsze. Nie możemy odpuścić i spróbować grać na siłę mocno. Musimy grać konsekwentnie z polotem.
Daniel Pliński, spada piłka, Abramow troszkę zaskoczony, będzie w górze, bardzo ważne teraz, zdążył tam Paweł Zagumny do Grześka Szymańskiego, gramy pewniakiem.
Brawo, brawo!
Nie ma, na taką grę naszego polskiego zespołu nie ma dzisiaj przeciwnika. Na pewno nie są nim Rosjanie.
To jest niesamowita sprawa. To są te zmiany, których szuka Gajic pod siatkę za rozgrywającego wpuszcza Stanisława Dinejkina.
Ale tylko na raz, teraz to nie będzie podwójna zmiana. To jest tylko szukanie już blokiem.
No nie mają w tej chwili rozgrywającego. Też bezpieczna zagrywka, powinniśmy przyjąć bez problemu i tę akcję zakończyć.
Pięknie!
Mariusz świetnym atakiem mija. Cieszą się Polacy, 13-9, tylko dwa oczka brakują. W 1956 roku 2-2, piąty set Połtawski, przyjmujemy dobrze. Jest tam Piotrek Gruszka, broni Połtawski, będą mieli kontrę Rosjanie, późno trzeba skoczyć do Kosariewa. Bardzo ważne, że jest dobra obrona w polskim zespole. Znowu długa akcja.
Potrójny blok.
Niższa piłka, ale zablokowany właśnie! Wywrócił się tam Łukasz Kadziewicz, nic się nikomu nie stało. Świetnie przełożone ręce. Kolejna długa akcja wygrana przez Polaków.
Tak, to jest to, co chciał Raul Lozano, czym oszukiwał jakby niezbędnej rzeczy do wygrania z Rosjanami. Cierpliwość i to wtedy odpłaca punktami.
Grzegorz Szymański po skosie tam gdzieś odpowiadają Kosariew ze środka, on dłuższy, jeden z najlepszych sędziów na świecie na pewno, ale tutaj teraz źle przejmujemy zagrywkę, będziemy się męczyć.
Liniowy.
Piotr Gruszka. Dobrze skoczyli Rosjanie do bloku. Dinejkin. Zablokowany Dinejkin z prawej strony, Łukasz Kadziewicz, znów daleko przełożone ręce. Trzymamy dystans 4 punktów. Jeszcze raz atak Dinejkina.
No jest.
Powtarzam raz jeszcze, to jest najlepsza odpowiedź na to wszystko, co dzieje się tam pod siatką, bo tam bardzo iskrzy. Łukasz Kadziewicz.
No Łukasz pewnie swoim zwyczajem mocno i odważnie.
No oby tylko...
Jest trafiony!
Oj, trafił, mamy szczęście i to może będzie dobry omen dla polskiego zespołu, ale...
To może...
Dobrze, Piotr Gacek, możemy z tego grać. Grzegorz Szymański, boisko, w sam narożnik trafia Grzesiek, 7-5.
No na Grześ...
Gdyby tak jeszcze punkt dla polskiego zespołu przed tą zmianą stron.
No nie żądajmy za wiele, jak mamy ugrać, to ugramy. A taki Grześka na razie cały czas...
Żeby nie trafił kilku piłek, nie trafił, bardzo dobrze, przyjmujemy Piotrek Gruszka!
Kapitalnie!
Powala tam Aleksieja Werbowa, jakżeż blisko jesteśmy, choć to jeszcze daleka droga, Wojtek, 10-7.
Nie mają jak Rosjanie zareagować, ponieważ cały czas mamy dwa skrzydła otwarte. To, co nam tak strasznie brakowało. Mamy początek znowu zmiany podwójnej, która wniosła, tak, oczywiście.
No, początek tej podwójnej zmiany, ona nam dobrze zrobiła.
Mariusz wlazły na...
Grankin właśnie w trzeciej akcji często kiwa w tych kryzysowych sytuacjach, ale...
No, dwóch zawodników musi zostać blisko, żeby tu nie odeszli. Tabliczki już rozdane, ja widzę, bo tu się może nie udać za pierwszym razem, trzeba wracać do dobrego, szczęśliwego ustawienia.
Przyjmijmy zagrywkę Kosariewa, dobrze się dzieje na razie.
Kapitalnie blokout.
Jest, szarpnął, ale jeszcze Werbow, coś tam niesamowitego. Rosjanie, gdyby teraz to zakończyć w tej akcji, Mariusz Wlazły, jest punkt dla polskiego zespołu.
Jest!
Cudownie grają Polacy i konsekwentnie.
Tak, gramy całą szerokością siatki, trzema graczami. Mówię, jeśli to się utrzyma, absolutnie nie widzę tutaj żadnego jakby większego zagrożenia. Poza tym, że no, straszne nerwy.
Jakżeż daleko jeszcze Werbow tam przyjmuje, przerzucają do Połtawskiego, out!
Au!
Nie ma bloku, 12-8, Rosjanie kompletnie zagubieni. Gaicz robi co może, bierze czas, a nasi chyba wierzą, że tego spotkania nie przegrają.
Tak grając nie mamy prawa przegrać tego spotkania i powiem ci, że to jest pierwszy moment, w którym wierzę, że Rosja jest sprowadzona na kolana. Teraz
I musimy to teraz spróbować skończyć.
zmienił na taktyczny.
Dobrze, Piotrek Gacek też pewnie, krótka!
Jest!
Nie ma jeszcze, nie koniec. Będą Rozpołtawski, będzie atakował.
Mamy obronę!
Dobrze, Piotrek Guszka teraz w górze będzie piłka meczowa. Grzesiek Szymański.
Jest!
Jej! Ależ fantastyczna sprawa! To jest to, na co czekaliśmy tyle lat. To są siatkarskie pokolenia. Polacy wychodzą z głębokiej defensywy, pokazując najwyższą klasę światową. To jest umocnienie zespołu.
Absolutnie, to może być moment, w którym rodzi się po prostu jakość graczy, ich jako zespół i indywidualnie.
Ależ radość! To jest czwórka. To oznacza, że będziemy grali o medale i chyba możemy tutaj z otwartym czołem spoglądać naprawdę w złoto.
Nie ma przeciwnika, którego nie jesteśmy w stanie ograć na tych mistrzostwach.
Naprawdę złoto.
Po takim meczu myślę, że zawodnicy mają psychikę bardziej twardą niż każdy z innych zespołów, które są po przejściach.